Na serwerze SMP chciałem mieć swoją bazę, więc zacząłem robić podłogę do mojej bazy. No, podłoga była z dosyć dużej ilości trapdoorów, co spowodowało, że drewna mi to wcięło cały ekwipunek prawie, albo więcej nawet. No i właśnie tutaj budowałem. Potem zeszedłem do jaskiń i właśnie tutaj widać, jak już podchodzi do mnie creeper. I po prostu ja tutaj się schylam, kopię redstone'a, creeper mnie atakuje i wpadam prawie do lawy. Mój stan serc to jakieś pół mojego całego paska. Teraz no może jakieś 4 serca mam aktualnie. Oczywiście może się zregenerowało, ale aktualnie mam 3 serca. I dodatkowo ogień, co sprawia, że teraz mam jakieś jedno serduszko, a nie pół, tylko jedno serce. Ale dobra, tutaj co się stało? Tutaj logałem, okazało się, że i tak miałem totem, więc mi się nic nie stało. Po prostu logałem, bo myślałem, że nie mam totemu, ale miałem totem. Dobra, tutaj się już uratuję z sytuacji. Lecę dalej. No i dalej, co mamy? No to dalej zobaczyłem dwa spawnery. W dwóch spawnerach było bardzo fajnie, bo bardzo fajne itemy, które na pewno mi się przydadzą. I tutaj bił mnie zombie, ale wykombinowałem potem sposób, jak zrobić, żeby się nie spawnowały małym, małym kosztem. Tutaj poszedłem troszkę dalej, żeby wziąć lawę. No i zaraz zobaczycie, po co ona była. Mam Optifine'a, więc łatwo mi było, po prostu świeci, jak mam w ręku lawę. I wykopałem jeden blok, postawiłem lawę, żeby mnie nie wrzuciło, więc po prostu, żeby mnie nie wrzuciło, postawiłem więcej bloków. I teraz moby się nie będą spawnować w takich ilościach lub w ogóle, ponieważ jest tu za jasno. No i sobie zwiedziłem już wszystkie skrzynki, sobie popatrzyłem, jakie są. No i ewakuowałem się ze spawnerów. Potem zobaczyłem następny spawner, który był bardzo blisko poprzednich. Oczywiście zwiedziłem wszystko, rozlałem lawę tak jak wcześniej, tylko teraz rozlałem na siebie i zombiaki, więc mój stan serca akurat był bardzo dobry w tym momencie i już dałem, żeby się nie spawnowało. No i umarłem. Zrobiłem potem projekt blisko spawna, co zobaczycie w następnym odcinku z tej serii.